Dzień dobry, więc postanowiłam, że dzisiaj nagram dla Was vloga. Jak widzicie, dopiero wstałam i nie jestem ogarnięta, więc przepraszam za ten stan. Ale to chyba naturalne, że każdy rano się budzi i wygląda jak wygląda, ma taki głos, jaki ma głos. Jest godzina dziewiąta siedemnaście, ale ja wstałam już o ósmej. Właśnie zrobiłam sobie śniadanie, oglądam vloga Essie Button, bo zaczęła robić vlog, czyli codzienne vlogi w czerwcu, czyli w June. E, pokażę Wam szybko, co mam na śniadanie. Oto moje śniadanie: jajecznica, chleb, herbata i szklanka wody obowiązkowo. No i tutaj oglądam właśnie Estej i edytuję sobie też film, który dla Was chcę wrzucić jutro, więc praca w re. Ja się właśnie uszykowałam i zapomniałam Wam w ogóle powiedzieć, że jadę dzisiaj do Torunia z mamą. E, ona szuka sukienki, bo pod koniec czerwca idziemy na wesele, ja też chętnie czegoś poszukam. Niestety pogoda nam nie dopisuje, ale i tak będziemy chodzić po sklepach, więc w sumie nie ma to większego znaczenia. Nie wiem jeszcze co z siłownią, bo wieczorem miałam iść na siłownię z Agatą. E, zabiorę ze sobą torbę, tutaj już sobie szykuję na siłownię i ewentualnie mama mnie potem podrzuci, jak już wrócimy do Włocławka, dlatego żegnam się z Wami, pewnie odezwę się z samochodu albo z Torunia. Więc zdecydowałam się przebrać, bo przez samo patrzenie za okno zrobiło mi się zimno. Teraz co prawda się zastanawiacie, jak to masz krótki rękawek. Krótki rękawek, ale zakładam sweterek zamiast samej e, tutaj tej bluzki. Mm, jest to ten sweterek z H and M-u i do tego jeszcze ta skóra, tak więc no mam nadzieję, że nie zmarznę. Co prawda w samochodzie wiadomo nie będzie mi tak zimno, ale z jakiegoś powodu w taką pogodę zawsze mi jest. A jeśli zastanawiacie się, o czym mówię, to właśnie o tym. Deszczowo, pochmurno i zimno.
Hey. I was freaking around doing some grown shit with my old shit. Met a brand new bitch in my brand new whip, rocking brand new kicks, looking so damn fly. That's some brand new shit. I was freaking around doing some grown shit with my old shit. Met a brand new bitch in my brand new whip, rocking brand new kicks, looking so damn fly. That's some brand new shit. In a brand new city with some dirty ass chucks. If you want a sixteen, better gather up your bucks. Let the haters pile up.
Mama właśnie stwierdziła, że leci jej piosenka roku. Jeszcze pogoda mogła być ładniejsza i by pasowało.
Leaving critics behind, only eighteen with millions of views up online, and the numbers don't lie. Who the fuck's my competition? In a minute they'll be missing, and I bet they wifey listen to my music on the reg. Said she heard me on the web. First time I was in Chicago, some random chick gave me head, and I came up on her titties, so you know I love that city. Fuck a snapback, rock a fitted fifty-nine fifty, cuz I was freaking around doing some grown shit with my old shit. Met a brand new bitch in my brand new whip, rocking brand new kicks, looking so damn fly. That's some brand new shit. I was freaking around doing some Grown shit with my old chick, met a brand new bitch in my brand new whip, rocking brand new kicks, looking so damn fly. That's some brand new shit. New shit.
Uh, I said I pop these bottles with top models. Now I pop U L A R as fuck. Damn, baby, look at us. Young superstar, you ain't gotta look up. Everywhere I go, I feel somebody give me the hook up. Went from nobody at them to sold out shows. I went from never getting them to too many hoes. I mean, it's hard working every day. I feel uncertainty, but
Dobra, ja chyba znalazłam...
Znowu się, się nagrywasz?
No muszę vloga dzisiaj nagrać. Ja dzisiaj chyba już znalazłam swoją sukienkę, mama chyba też. Yy, trzeba zatankować samochód, <laughs> bo nie ma paliwa. I jedziemy do plazy czy na szeroką?
Do plazy.
Do plazy. I tam w sumie ja mogę kupić sukienkę, jakby był rozmiar. A mama jak nic nie znajdzie, to musimy tu wrócić po tą sukienkę. Więc jedziemy. A potem jeszcze trzeba coś zjeść, bo ja już jestem głodna.
Też jestem głodna.
Doing some grown shit with my old chick, met a brand new bitch in my brand new whip, rocking brand new kicks, looking so damn fly. That's some brand new shit. New shit. I've been around the block and back, I'm the one to holler at. If you looking for that crack to be laid out on the track, the torch is getting passed to that new up and comer, that young stunner who keep it one hundred, that motherfucker who they hate to see succeed. Man, they rather see me bleed from the birds, but you know that I'm familiar with the streets, paying bills and I'm eating off this music.
Czas na obiad. Ale przekłamane światło. Ja mam kopytka, marchewkę z groszkiem i pierś z kurczaka, a mamusia ma sałatkę, znaczy no w sumie też marchewkę z groszkiem i devolaja.
Tak, z pieczarkami.
I woda, jak zdrowo.
If they start to jack my style, I'ma switch the style up. Setting trends, never follow, getting here, sleepy hollow. I'm a local name now, but I sell out the Apollo. If I just stay on my grind, it's just a matter of time. Drive.
Mama tankuje samochód i zaraz będziemy jechać do Kopernikusa. Ja sobie kupiłam sukienkę. Mama jednak wraca po tą, którą wypatrzyła właśnie w Kopernikusie. Ja jestem zadowolona, myślę, że fajna. Pokażę Wam zdjęcie, bo wstawiłam je na Instagrama. Co prawda tam miałam rozmiar za dużą, ale kupiłam w końcu mniejszą już w plazie. Kupiłam też parę rzeczy, które zaraz Wam pokażę. I co, jedziemy odebrać sukienkę i do domu, bo ja muszę jeszcze dzisiaj jechać na siłownię. A więc zajrzałam też do Hebe, ponieważ u mnie nie ma Hebe ani Superfarmy, tylko Rossmann i Natura. Tak więc kupiłam parę rzeczy, tutaj mam gazetkę, ale zacznijmy od początku. Pierwsze, co zobaczyłam, to był szampon z Batiste, mój ulubiony Cherry. I ja już prawie skończyłam ten jeden, który ostatnio kupiłam, został mi jeden, więc pomyślałam, że za czternaście chyba złotych, no to warto, więc kupiłam sobie dla zapasu. Następnie Wielka maska, którą polecała Natalia Glamifreak, którą bardzo pozdrawiam. I nie wiem, czy to też jest z Kalosa, bo tam była jedna z Kalosa latte, taka za pięć czy sześć złotych mała. No i wiem, że Glamifreak miała właśnie tą większą za dziewięć czy tam dziesięć złotych, więc postanowiłam, że ją kupię, bo litr chyba maski za dziesięć złotych to wow. I na koniec kupiłam podkład Revlon Nearly Naked. Moja historia z tym podkładem jest długa i cieszę się, że w końcu znalazłam odpowiedni odcień. Miałam już sto pięćdziesiąt Nude, który był za ciemny. Potem kupiłam sto dwadzieścia Vanilla w stronie w drogerii internetowej kosmetyki z Ameryki. I potem wypatrzyłam, że jest jeszcze jaśniejszy sto dziesięć, więc się w niego zaopatrzyłam i ten już będzie naprawdę idealnym kolorem. No, więc jestem zadowolona. Chciałam kupić sobie Rimmel Wake Me Up, ale za ciemny. No, tak więc to są moje zakupy. E, miałam kupić tylko maskę do włosów, tak to wygląda. Więc ja czekam właśnie na mamę. Weszliśmy do Kopernikusa, do łazienki. Mama poszła po tą swoją sukienkę, ja na nią czekam już w samochodzie. Uff, trochę biegłam. <laughs> Nie, bo chciałam już usiąść naprawdę, już mnie tak nogi bolą od chodzenia. E, I co, wracam do domu, mam nadzieję, że jakoś na osiemnastą po osiemnastej będziemy, to pójdę z Agatą na siłownię. Właśnie, trzeba do niej zadzwonić i jeszcze do Emila.
No.
Hej!
Hej.
Co tam?
Śpię.
Śpisz? Aha, no mama właśnie poszła po sukienkę, więc dam ci znać, jak wyjedziemy. No to sobie odliczysz, ale dam ci też znać, jak będziemy wjeżdżać do miasta.
Dobrze.
To przyjedziesz?
Tak.
Dobra, to ja zadzwonię jeszcze do Agaty.
Dobrze.
No to śpij sobie.
No to
Pa, pa.
Halo?
No hej.
No hej.
No mama właśnie wyszła po sukienkę i zaraz wracamy, więc powinnam na osiemnastą po osiemnastej akurat być.
No spoko.
Hey. I was freaking around doing some grown shit with my old shit. Met a brand new bitch in my brand new whip, rocking brand new kicks, looking so damn fly. That's some brand new shit. I was freaking around doing some grown shit with my
Więc ja właśnie wróciłam z siłowni, jest już dwudziesta pięćdziesiąt osiem. E, jakoś po dwudziestej miałam autobus, ale zanim się tutaj do mnie dojedzie, to jednak trochę zajmuje. E, fajny trening, cieszę się, że dzisiaj poszłam, że sobie tego nie odpuściłam. Co prawda pojechałam prosto z Torunia na siłownię, mama mnie podwiozła, ale nie żałuję, dobrze, że zabrałam rzeczy ze sobą, e, przynajmniej mam jeden trening więcej. E, krótko Wam zaraz pokażę jeszcze sukienkę, jaką kupiłam, a póki co pokażę Wam, że zrobiłam sobie już kolację, e, twarożek, herbata, woda i będę oglądać vlog e, Sakomni Jolies, jak zawsze zresztą. I oto sukienka moim zdaniem jest przesłodka. Kupiłam rozmiar mniejszy, czyli S-kę.
Bo tak jak mówiliście, ona była za luźna, ta, z którą miałam zdjęcie na Instagramie, to była M K i była za luźna, w biuście było luźno, więc wzięłam S-kę, przymierzyłam i była idealna. Z tyłu wygląda tak. Ma bardzo fajne wycięcie, takie wiązanie, prosta, nic wyszukanego, to co lubię. Moim zdaniem jest urocza. Oprócz tego kupiłam sobie jeszcze taką zwykłą białą bluzeczkę do jakichś spodenek czy coś w tym stylu. A co w Hebe, to już Wam pokazywałam, że tą maskę, podkład, no i szampon z Batiste. Co prawda siostra mówiła, żeby nigdzie nie wstawiać, ale powiem Wam, że bierze udział w konkursie na projekt Łazienki Gdynia dwa tysiące czternaście. Link do projektu jej i jej chłopaka dam Wam pod filmem. Tutaj on się znajduje, jest opis i na dole możecie kliknąć oddaj głos, ale wcześniej będziecie mieli, żeby połączyć się z Facebookiem. Głos możecie oddawać raz dziennie, więc jeżeli ktoś Was chce, to może zagłosować. Niestety, z tego co mi powiedziała, głosy liczą się tylko do wyróżnienia internautów. Jury wybiera tam najlepsze projekty, ale jeżeli ktoś ma ochotę, no to zagłosujcie. Więc ja właśnie kończę edytować dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że jutro uda mi się go wgrać. E, miałam dać inny film, ale postanowiłam, że jak już jest dzisiaj vlog, to wstawię go jutro. Tak więc ja się z Wami już powoli żegnam. A, jeszcze zapomniałam, pozdrowienia dla Kuby Borkiewicza, ten, który ogląda moje blogi, vlogi. <laughs> Poznaliśmy się ostatnio, więc miały być pozdrowienia, są pozdrowienia, a ja idę się wykąpać. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!